Warszawa. Jesień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Miasto zamienione w gruzy. Milczące, puste, zniszczone. Powstanie upadło. Mieszkańcy zginęli, uciekli lub zostali wywiezieni. W ruinach pozostała garstka. Kilkuset ludzi. Ukryci, niedostrzegalni. Warszawscy Robinsonowie. Wśród nich był Ares. Nie znał go nikt. Nie było nazwiska, twarzy, przeszłości. Tylko znaki. Znak Ares wyryty na murze. Plotki. Historie powtarzane szeptem. Pierwszy raz pojawił się osiem dni po kapitulacji. Niemiecki patrol odpoczywał w ruinach przy ulicy Poznańskiej. Z okna spadła walizka. Eksplozja! Trzech Niemców zginęło. Na parapecie napis Ares. Potem zaczęło się regularnie. Zasadzki, miny, sabotaż. Zamieszanie, strach. Niemcy przeczesywali ruiny. Nic nie znajdowali. Ares zostawiał wiadomości. To czeka każdego z was. Nie znajdziecie mnie. Ares jest duchem. Pewnej nocy rozstawił tubę i puścił dźwięk syreny alarmowej. Zaskoczeni żołnierze wybiegli z baraków. Strzelał do nich z ukrycia. Zniknął. Zdarzało się, że znikał na tygodnie. Ranny, głodny wracał. Wciąż działał. W grudniu wystawił patefon w oknie kamienicy przy Brackiej. Zagrał marsz wojskowy. Niemcy podeszli. Zobaczyli wiszącą kukłę Hitlera i napis kaput. Wybuch. Zawalona ściana. Kolejne ofiary. W końcu zaczęli zostawiać zatrute jedzenie. Chcieli go zabić głodem. Pod koniec grudnia znaleźli go. Sam, w ruinach. Wychudzony, ranny. Strzelał do końca. Ostatnią kulę zostawił dla siebie. Nigdy nie ustalono, kim był. Nie znaleziono dokumentów. Nie było pogrzebu. Nie było nazwiska. Została legenda. Opowieść o duchu ruin, o człowieku, który sam przypominał światu, że Warszawa jeszcze żyje, że jeszcze walczy, że jeszcze nie zgasła. Dzięki za obejrzenie. Subskrybuj po więcej.